W dzisiejszym odcinku mam w głowę w toalecie i jestem normalnie w kiblu, a tutaj jest mój tata.
Synek, widzę cię, jesteś takim małym kiblem. Słuchaj, życie kibla nie jest takie proste. Musisz zjadać takie kupy, żeby być mega wielki jak ja.
Ej, faktycznie, bo kible jedzą kupy, bo tam się robi kupę. Dobra, to zjem sobie ją i pum, ej, urosłem!
Widzisz to, synek, o to chodzi. Zjadz następną. Musisz jeść dużo kup.
No jasne, że tak, dobra, uwaga, zjem sobie i ło, dobra, rosnę, a tutaj widzę jakąś złotą kupę, co to jest?
Tak, musisz ją zjeść. Ta kupa da ci więcej rozmiaru. Ona jest bardzo dobra.
Ej, dobra, zjem ją i łot, faktycznie, dobra, te kubki są takie dobre, om niom niom.
Ale chodź za mną, patrz, tutaj jest tęczowa kupa, ona jest najrzadsza i musisz ją zjeść, bo daje bardzo dużo wielkości.
Ej, dzięki wielkie tata, teraz zostanę największym kiblem na świecie, zjadam wszystko, tu jest nawet papier toaletowy.
No tak, synku, jak ty rośniesz, jesteś <laughs> taki duży.
Wiesz co, tata, teraz będę nawet większym kiblem od ciebie, cały czas rosnę, ahaha.
Co ty powiedziałeś, synku? Nie, nie mów tak, ja jestem największym kiblem i nikt nie będzie większy ode mnie.
Nie no, wiesz co, tata, ja będę większy, nie obchodzi mnie to już.
Co ty powiedziałeś?
O, nie.
Chodź, to zjem cię w takim razie.
No nie, widzowie, teraz jestem znowu takim małym kibelkiem, bo mój tata mnie zjadł, no nie. Ale dobra, wiecie co, chyba muszę jeść tutaj więcej tych kupek.
Nie ma szans, nie pozwolę ci zjeść żadnej kupy. Gdzie ty jesteś, mały smrodzie? Idę cię zjeść.
No nie, mój tata jest na środku i je najlepsze kupy. O, ja muszę gdzieś znaleźć coś innego do jedzenia. Tam jest coś fajnego, tam jest jakaś strefa VIP.
Ej, co ty mówisz? Jaka strefa VIP? Chodź tutaj do tatusia, muszę cię zjeść.
Nie, zostaw mnie proszę, ja chcę zostać największy, tak jest, i wezmę sobie wow speeda.
Co? Czemu ty jesteś taki szybki?
Ta.
Wracaj tutaj, mały leszczu.
O, taki chwileczkę, no nie.
Ho, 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 i co? Zjadłem cię i teraz ja pójdę sobie tutaj na strefę VIP.
Co, jak to? I tam są takie kupy, what, co to jest?
Sorry, Luczek, ale nie mogę ci pozwolić zostać większym kiblem ode mnie. Dlatego zjadam te tęczowe, najlepsze kupy, które dają mi taką wielką wielkość.
No nie, ale chwileczkę, widzę tutaj jakieś większe kible na tej mapie, tato pomocy!
Nie ma szans, nikt ci nie pomoże, będziesz najmniejszym kiblem, a my zostaniemy największymi kiblami na świecie.
No nie, widzowie, czekajcie, patrzcie, tutaj są jakieś kible, które mnie chyba pożrą, no nie, muszę uciekać!
Tak, zjadajcie tego małego kibla w tej chwili, nie dajcie mu rosnąć.
O, o, o. No nie, widzowie, dobra, pójdźmy sobie tutaj na środek i tak, tutaj na pewno urosnę bardzo szybko, chwileczkę. Idzie do mnie ten wielki kibel!
Tak, zjadaj go, ho, to jest twój koniec.
Nie, o. No nie, widzowie, po raz kolejny jestem najmniejszy, ale wiecie co, ja chyba podejdę tutaj do mojego taty i kupię potajemnie tą strefę VIP, on mnie nie będzie widział.
Ale mam tutaj dużo kupek, o to chodzi, jestem coraz większy.
Tak, coraz większy. Dobra, tata, to wiesz co, ja jestem tam i nic nie zbieram żadnej kupy.
Ho, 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 i bardzo dobrze, bo ty jesteś taką słabą toaletą.
Ale chwileczkę, widzowie, ty, ja nie mogę wziąć w ogóle tej kupy, chyba jestem za mały, muszę mieć chociaż trochę rozmiaru.
O mniom, mniom, jakie pyszne kubki, ale chwila, czy ja widziałem tutaj jakiś kibel? Chcę go zjeść!
Ej, tak, mój tato poszedł gdzieś dalej i chwilę, on zostanie zjedzony przez tego wielkiego!
O nie, przecież mamy sojusz, ty głupi kiblu! Mówiłem ci, że mamy zabić małego kibla Luczka!
Co, małego kibla Luczka? Dobra, widzowie, ja chcę zostać większy nawet od tego typa i zjeść każdego, ahaha. Patrz to, tato, jestem tutaj!
Ej, chwila, Luczek, co ty robisz na strefie VIP?
Aha.
No nie gadaj, że ją kupiłeś za Robuxy i chcesz zostać największym kiblem!
No pewnie, że tak i wiesz co, w tym momencie kupię sobie wielkość razy 2 za 5 robuxów, ale mój tata tego nie kupi.
Ej, czekaj, co? Wielkość razy dwa? Przecież to jest oszustwo!
Aha. O tak, i czekajcie, teraz mam 8000, a jak sobie kupię jeszcze raz za te 9 robuxów, to uwaga, ile będę miał? Po prostu więcej zbieram, zobaczcie, już mam 10 tysięcy!
No jak to? Twoja wielkość jest przeogromna, ale nie mogę ci na to pozwolić, ja będę większy!
Oho. No nie, kupuję sobie jeszcze rozmiar razy 4. O tak, wiesz co, to już się żarty już skończyły. Teraz nawet zjadam te malutkie kibelki. Chodźcie tutaj, uwaga, i tutaj jeszcze jest jeden.
Co ty robisz? Nie! Dobra, muszę cię teraz znaleźć, na pewno cię rozwalę i zginiesz jako najmniejsza toaleta!
Ej, widzę cię, ty jesteś tam, ale nie możesz wyjść z tego kibla, a ja sobie tutaj chodzę i ta mapa jest dobra. Tutaj widzę pełno kibli, więc ja w tym momencie kupię sobie w sklepie na przykład speeda razy 2 za 500 robuxów.
Co razy podwójna szybkość to jest zbyt dobre!
I bardzo dobrze, teraz będę, uwaga, chodzić coraz szybciej, tak jest!
No co to jest niemożliwe, ty zaraz będziesz większym kiblem!
A. O tak, i czekaj, kupię sobie jeszcze rozmiar razy 5, będę zbierał kupy i rosną coraz więcej.
No nie mogę, ty jesteś zbyt agresywny, nie rób tego, Luczek, nie rośnij!
O. O tak, i czekaj, tutaj mam magnes, biorę go też, albo nie, nie dałem rady, ale pompaczek zbieram!
No co ty jesteś za mocny, a mnie ktoś zablokował w tej strefie VIP, on mnie próbuje zjeść, widzisz to?
Ha, ha, ha. Ej, faktycznie widzę, ten gościu na ciebie poluje, ten kibel, ale spokojnie, ja zjem go i ciebie.
Jak to nie ma szans, wiesz dlaczego?
Aha.
Zobacz, co się teraz stanie, bo ja się powiększę i zaraz będę większy od niego!
Om niam niam, om niam niam. Co, jak to powiększysz? Czekaj, muszę to zobaczyć, co tutaj się stanie?
O tak, jestem teraz taki duży, że on już sobie poszedł i zjadał każdą możliwą kupę!
O nie, wiesz co, teraz ja muszę tutaj wejść i też będę rosnął. Wow, już mam 200 tysięcy!
No co, jaki ty jesteś wielki! Ej, ty szybki smrodzie, wracaj tutaj, muszę cię zjeść!
Nigdy w życiu. Dobra, wiesz co, w takim razie muszę sobie pomnożyć moją wielkość razy 2. Uwaga, za 150 robuxów!
Co, jak to razy podwójna wielkość, to będzie za dobre!
Ho, ho, ho. O tak, teraz ten kibel na mnie poluje, ale ja zjadam tutaj te malutkie kible i teraz będę naprawdę największy.
No nie mogę, Luczek, wiedziałem, że to był błąd, żeby uczyć cię, jak zostać największym kiblem, ale spoko, jeszcze mogę cię zjeść.
Nie zjesz mnie, dobra, ja kupuję rozmiar razy 6 i będę wydawał tyle robuxów, bo naprawdę chcę być tak jak ten kibel, który tam stoi i wtedy cię zje.
Poczekaj, ty już masz aż 700 tysięcy wielkości, a ja mam 1,5 miliona, a ten gość ma prawie 3 miliony, a to oznacza, że zaraz go zjem.
Haha. O tak, nieprawda, bo ja go zjem, Pimpek, za chwileczkę będę największy, patrz, już mam razy 8 i teraz razy 9 nawet.
Nie ma szans, nie wierzę ci, to jest niemożliwe, ja cały czas to zjadam i będę większy od niego.
Jak to cały czas zjadasz? A ja teraz mam prawie milion, zobacz, jak to leci.
Naprawdę niemożliwe, dawaj mi to, am niam, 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 ja mam już 2 miliony.
Ej, chwileczkę, teraz mogę kupić za 5 robuxów razy 10 size? No dobra, kupuję.
Tylko 5 robuxów, przecież to jest zbyt dobre.
No właśnie, kupię to i chwileczkę, wow, jak ja dostaję i teraz mam maksa!
No co, ja też mam maksymalną wielkość, ale ty stajesz się bardzo wielki.
O. Wiesz co, ja mam za mało tej wielkości. Ja w tym momencie spróbuję wejść tutaj, gdzie ty jesteś i weź się suń.
Ej, no co ty robisz? No nie rób tego, czekaj, ja muszę zjeść tego typa i chwila, jestem większy od niego, mam nad swoim kibelkiem koronę!
O ja, ty jesteś największy, a ja muszę zdobyć tą koronkę.
Nie ma szans, dawaj teraz zjadam tego kibla, chodź tutaj, kibelku!
O. Ej, faktycznie, ty go za chwileczkę zjesz, no co jest?
Tak, wracaj tutaj, oho, będę mieć 5 milionów rozmiaru kibla, zostanę największym kiblem i nigdy mnie nie pokonasz, chodź tu!
Ej, faktycznie, dobra widzowie, ja mam chwileczkę, żeby oczywiście zjeść te tutaj kibelki.
Nie ma szans, ja będę większym kibelkiem od was wszystkich. Patrz, te małe kible przede mną uciekają.
O. Ej, faktycznie, dobra widzowie, ale naprawdę nie wiem, jak zrobić, żeby być taki duży jak mój tata.
Nie zrobisz tego, bo teraz zjadłem tego największego kibla i mam aż 5 milionów wielkości.
Co? Ej, faktycznie widzę to, o, mamy mega przewalone.
A dodatkowo zjadam jeszcze mniejsze kible, żebyś nie myślał, że kiedykolwiek będziesz większym kiblem ode mnie.
Am, miam, miam. Nie, no nie, dobra, ja to zjadłem. Muszę teraz zdobyć jeszcze 3 miliony siły, ale to będzie mega ciężkie.
3 miliony? <laughs> Ho, ho, to za dużo, nigdy ci się nie uda.
O nie, widzowie, chyba kupię sobie tutaj 5 milionów rozmiaru za 700 robuxów.
Co? 5 milionów rozmiaru? Czekaj, to jest nielegalne!
Bum. Czekaj, kupiłem to i chwilę. Coś nie zadziałało, ty, ja tego nie mam.
No ho, ho, i co?
Co?
Mówiłem ci, nigdy mnie nie pokonasz!
No nie, to był jakiś scam, dlaczego? Teraz muszę zbierać tego jeszcze więcej i wiesz co? W takim razie kupię sobie jeszcze raz wielkość razy 2 za 150.
O, jesteś mocny, ale nigdy nie będziesz mocniejszy ode mnie!
Jak to już mam 5 milionów? Dobra widzowie, kupuję tego teraz jak najwięcej.
Chodźcie tutaj, kible, musimy się zebrać i rozwalić Luczka, żeby nie był taki duży!
Ale chwileczkę, jestem teraz największy, zobacz, to ja mam koronę.
No co tak nie będzie, wiesz dlaczego? Bo teraz ja mam tą koronę i mam 12 milionów rozmiaru!
O nie, widzowie, wiecie co? W takim razie kupię jeszcze raz, razy 2. Dobra, ja muszę być lepszy.
Czekaj, czy ty będziesz mieć teraz 20 milionów rozmiaru?
Pum, chwileczkę, tak jest, zobaczcie, jestem taki wielki jak ten kibel normalnie.
No nie, nie ma szans. Wiesz dlaczego? Bo teraz ja mam 24 miliony rozmiaru.
O nie, dobra, w takim razie ja nie mogę już wydawać Robuxów, muszę oczywiście zjadać te malutkie kible, tak!
Ohoho, i co?
O.
Kto jest największym kiblem? Mówiłem ci, że ja to wygram.
Dobra, widzowie, mam pomysł, teraz zaciągnę mojego tatę tutaj pod jakiś kąt, żeby mnie zjadł, a wtedy się powiększę. Na pewno mnie nie zjesz, ty jesteś nubem!
Jak to? Co ty powiedziałeś?
O.
Wracaj tutaj, mały śmierdzielu, nie będziesz mnie obrażać!
O nie, on idzie mnie zjeść, ale w tym momencie on się nie spodziewa, że pod ścianą kupię sobie rozmiar razy dwa.
O tak, nie masz gdzie uciec i co?
O, o.
Nawet ta prędkość nic ci nie da. Kto jest lepszym kiblem?
O.
No pewnie, że ja.
No pewnie, że ja, uwaga, pum, tak jest, zjadłem cię!
O, co ty zrobiłeś?
O, o, o.
No nie, zginąłem!
O tak, zostałem największym kiblem w tej toalecie, to jest takie śmieszne.